Witam, dzisiaj 6 maj. Jak widać przed ulami trochę zarosło. W planach będzie koszenie. I tak, jutro, dzisiaj zakładam przegonki na przynajmniej półtorej korpusa w większości jest do zabrania. I to trzeba wykonać. A z tego względu przegonki zakładam, że zawsze pszczoła już nie doniesie świeżego nakropu i przez noc odparuje to, co przyniosła wcześniej. A już są po prostu miodnie pozalewane, już czas, akacja już ma na wierzchu pąki kwiatowe. Chociaż był mróz dzisiaj, to nie wiadomo, jak z tą akacją będzie. Wszystko się okaże. Dobra, czas działać, bo mało czasu. Ja już mam przygotowane wcześniej takie wkręty. Ważne jest, żeby nie zapomnieć wyjąć pajączka. O. I wtedy pszczoły przechodzą sobie śmiało. No i tutaj zostawiam im pół korpusu w sumie. Zobaczymy, czy coś nanosiły. A w sumie nie. Ale mogą tutaj dać radę. I zakładamy właśnie ten korpus. O. I na to lądują miodnie. Pszczoła powinna przejść na dół. Chyba że jest czerw, no to nie przejdzie. Kolejny ul. Przegonka założona, tu widać. Widać? Widać. O. Sprawdzimy tutaj z miodniem, jak tu jest. No tu jest tak. To trzeba chyba brać. Zobaczymy tu. Tu było trochę czerwiu, a tu widzę, no to jest. Bierzemy. Dzisiaj nie, ale jutro. Przegonka musi zadziałać.
Zdecydowanie mało miejsca. Pogrubione. Najwyższy czas tutaj się z miodem rozprawić. No i tak, przegonki założone. Trochę korpusów do wzięcia i to nie są puste. 13 dużych korpusów w sumie. Dobra. Jutro będzie ciąg dalszy. Dzisiaj który? 7. Mam tu pomoc dzielną i robimy miodobranie. 7 maja oczywiście. I startujemy. Na razie pokażemy trochę migawek z tego miodobrania. No, żeby być pewnym, to trzeba pomierzyć refraktometrem zawartość wody, ale nie kapie nawet. Zawartość wody
17.
18,1. Teraz przegonki pozabierać z powrotem, zamontować kratki wentylacyjne. No. No i dobra, jeden jest załatwiony, zrabowany.
Pszczoły mogą akacje już nosić. Jakby się kto pytał. Przegonki gdzieniegdzie się sprawdziły, a gdzieniegdzie
No ramka jak się patrzy. Zasklepiona pięknie.
pięknie zasklepiona. Rabowanie miodu pszczołą w trakcie, w toku. Tu było trochę czerwiu, czerw się wygryzł i jest piękna ramka do wzięcia, więc bierzemy. Normalnie trzeba na stołku wstawić. Trochę się ule pozmniejszały. Zaraz będzie migawka z samochodu, ile jest na busiku. Akacja będzie kwitła i niech noszą dziewuchy. I tak, wyszło 12 korpusów dużych, bo są małe i są duże. Ale w sumie przeliczając to 12 korpusów z 9 uli. I jutro wirowanko. 8 maj. Czas wirowania. Zamykamy. Odpalamy maszynę. Trochę cieknie. Ja tu mam non stop uchylone, także jeszcze nie mierzyłem, ale zmierzę, ile ma zawartości wody. Wyszło 140-150 litrów z 9 uli. Średnia 16,6 z rodziny. W sumie bardzo ładnie. I pierwszy miodek z tego roku. A wilgotność 17% też średnia, bo było i 15, i 18. To tak. Myślę, że nic się nie stanie, jak powiem, że 17 średnia. Dobra, i działamy powoli. I tak, po miodobraniu oddaję do ramki do suszenia, do wylizania. Pszczoły sobie wylizują w takich małych i daję pusty półkorpus.
I tutaj dwa albo trzy półkorpusy po wirowaniu. Tutaj to samo. Pusty, duży z ramkami, mały też z ramkami. I one jak tu mają przestrzeń, to po prostu traktują to jako pożytek. Nie zalewają tego, noszą albo do gniazda, albo tu do miodni. I tak, krótkie podsumowanie <clears throat> po miodobraniu. W sumie ładnie wyszło. Z 9 uli 150 litrów. Wychodzi 16,7 na ul. No i tak, fabryka się powoli zrobiła. A miało być hobby takie ten, ale się zrobiło na bogato. I z tego powodu moje przemyślenia są takie, że chcę trochę pasiekę ograniczyć. Będzie trochę uli na sprzedaż. No i tyle, tak żebym ja nie był zaorany. Miała być emerytura z pasją. No jest, ale trochę za dużo. Trochę zredukuję, posprzedaję trochę sprzętu i będzie dobrze. Będzie i czas, i w ogóle i pasja. Dobra, dzięki za oglądanie. Zapraszam do subików. Pozdrawiam. Na razie.